Włócznia przebiła mu gardło. Ciało spadło z drabiny z głuchym łoskotem. Kolejny Gal już był na jego miejscu, z toporem w ręku. Rzymianin pchnął go tarczą, zrzucając w przepaść. Ale za nim wspinało się trzech następnych. Krzyki mieszały się z hukiem uderzających o drewno drabin. Pękały deski. Rzymianie walczyli jak opętani. Zrzucali wielkie kamienie, które miażdżyły czaszki i łamały kości. Wylewali kotły z wrzącą smołą. Skóra paliła się żywcem, topiąc się na wojownikach poniżej. Oszczepy leciały w dół bez przerwy. Każdy znajdował cel w gęstym tłumie. Ale Galów było za dużo. Na każdego zabitego przypadało dziesięciu nowych. Legionista na szczycie muru ledwo łapał oddech. Pot zalewał mu oczy, mieszając się z krwią. Ręce bolały od trzymania miecza. Tarcza była ciężka jak ołów. Pod stopami miał śliską maź z błota i wnętrzności. Spojrzał w dół i zobaczył tylko niekończącą się falę ludzi. Ćwierć miliona wojowników. Wszyscy chcieli go zabić. A to nie był koniec problemów. Odwrócił głowę. Za jego plecami stały mury potężnej twierdzy Alezji. Tam czaił się drugi wróg, Wercyngetoryks i osiemdziesiąt tysięcy jego najlepszych ludzi. Byli głodni, ale wściekli. Czekali tylko na sygnał, żeby uderzyć Rzymian w plecy. To była pułapka, perfekcyjne kleszcze. Rzymianie byli zamknięci pośrodku, bez drogi ucieczki, bez szans na posiłki. Ich dowódca postawił wszystko na jedną kartę, na jeden szalony plan. Tym dowódcą był Juliusz Cezar, a jego plan był czystym szaleństwem. Był rok pięćdziesiąty drugi przed naszą erą. Pod murami Alezji, w sercu Galii, jego legiony walczyły o przetrwanie. Przeciwko niemu stanął Wercyngetoryks, gość, który zrobił coś niemożliwego. Zjednoczył dziesiątki skłóconych galijskich plemion w jedną, potężną armię. To nie było ich pierwsze spotkanie. Chwilę wcześniej Wercyngetoryks spuścił Cezarowi łomot pod Gergowią. Upokorzył go, zmusił do odwrotu. Teraz Cezar chciał krwi. To była sprawa osobista. To była walka dwóch tytanów. Z jednej strony rzymski geniusz taktyczny, z drugiej charyzmatyczny przywódca walczący o wolność swojego ludu. Tej historii nie opowiada się w ten sposób w książkach, ginie w nudnych podręcznikach. Subskrybuj teraz, żeby poznać więcej. Wracamy na front. Cezar miał ze sobą około pięćdziesięciu tysięcy legionistów. Ale to nie byli zwykli żołnierze, to byli weterani, twardziele, którzy przeszli z nim osiem lat wojny w Galii. Znali go, ufali mu, byli lojalni jemu, nie senatorom w Rzymie. Jeśli Cezar kazał im maszerować do piekła, pytali tylko, jak szybko.
Po drugiej stronie liczby były miażdżące. W twierdzy Alezja zamknęło się osiemdziesiąt tysięcy najlepszych wojowników Wercyngetoryksa. Elita, faceci, którzy żyli z walki. Ale to był tylko aperitif. Zza wzgórz nadciągała główna siła, ćwierć miliona Galów ze wszystkich zakątków kraju. Wściekła, chaotyczna masa, zjednoczona jednym celem – zabić każdego Rzymianina. Każdy rozsądny dowódca wydałby rozkaz do odwrotu. Próbowałby się przebić, ocalić chociaż część armii, ale Cezar nie myślał o przetrwaniu, myślał o totalnym zwycięstwie. Spojrzał na pułapkę i postanowił zbudować własną, jeszcze większą. Kazał swoim ludziom kopać, dzień i noc, bez wytchnienia. Ziemia leciała w powietrze. Budowali nie jeden mur, ale dwa. Pierwszy, długi na siedemnaście kilometrów, otaczał Alezję. To nie był zwykły płot, to była maszyna do zabijania. Głębokie na kilka metrów rowy, niektóre zalane wodą z pobliskiej rzeki. Za nimi nasyp i mur z drewna z wieżami strażniczymi co kilkadziesiąt metrów. A przed tym wszystkim pola śmierci. Ukryte doły z zaostrzonymi palami na dnie, zamaskowane gałęziami, czekające na nieostrożną stopę. Małe, ostre kołki wbite w ziemię pod kątem, żeby połamać nogi i unieruchomić atakujących. To miało zagłodzić Wercyngetoryksa, złamać go psychicznie. Ale to była tylko połowa planu. Drugi mur, jeszcze dłuższy, na dwadzieścia jeden kilometrów, zbudowali za swoimi plecami. Tą samą metodą. Ta forteca była skierowana na zewnątrz, miała ich chronić przed armią odsieczy, przed tą ćwierćmilionową falą. W ten sposób Rzymianie sami się uwięzili, stali się jednocześnie oblegającymi i obleganymi, zamknięci w wąskim pasie ziemi, szerokim na kilkaset metrów, między młotem a kowadłem. Słyszeli krzyki wrogów z obu stron, patrzyli, jak ich zapasy jedzenia i wody kurczą się każdego dnia. Nie było drogi ucieczki, nie było mowy o posiłkach, byli sami. Ich jedyną szansą było to, że te drewniane mury wytrzymają napór trzystu trzydziestu tysięcy wrogów. Nikt nigdy wcześniej nie próbował czegoś takiego na taką skalę. To była gra o wszystko. Albo Cezar złamie Galię raz na zawsze, albo jego kości zgniją pod murami Alezji, a cała rzymska prowincja stanie w ogniu. Ale jak w ogóle do tego doszło? To nie była zwykła walka o kawałek ziemi. To był krwawy finał trwającej osiem lat wojny. Osiem długich lat rzymskie legiony deptały Galię, zostawiając za sobą spalone wioski i stosy trupów. Cezar podbijał plemię po plemieniu, jeden po drugim. Był w tym bezlitosny, rozbijał ich sojusze, wykorzystywał stare kłótnie, nastawiał jednych przeciwko drugim. Działał jak maszyna do mielenia mięsa.
Aż w końcu Galowie zrozumieli. Walcząc osobno, zginą osobno. Musieli się zjednoczyć albo zniknąć. Wtedy na scenę wszedł Wercyngetoryks. Wysoki, charyzmatyczny gość, który potrafił przemówić do serc i umysłów. Zrobił coś, co wydawało się niemożliwe. Zjednoczył dziesiątki skłóconych galijskich plemion pod jednym sztandarem, przeciwko Rzymowi. Ale nie był tylko dobrym mówcą. Był twardy, wprowadził żelazną dyscyplinę. Za tchórostwo groziła śmierć w męczarniach. Jego strategia była prosta i absolutnie brutalna. Spalić wszystko. Własne wioski, własne pola, własne zbiory. Taktyka spalonej ziemi. Chciał zagłodzić rzymskie legiony, odciąć ich od jedzenia, zmusić do odwrotu w hańbie. I prawie mu się udało. Rzymianie maszerowali przez zgliszcza, ich żołądki były puste, a morale sięgało dna. Żołnierze jedli korę z drzew i skórzane pasy. Dla Cezara ta wojna stała się osobista. To nie była już tylko kwestia podboju i chwały, to była kwestia przetrwania. Przegrana w Galii oznaczała dla niego koniec. W Rzymie jego wrogowie już ostrzyli noże. Czekali na jeden jego błąd, żeby go politycznie zniszczyć, oskarżyć o zdradę i skazać na wygnanie. On postawił wszystko na jedną kartę. Musiał wygrać albo zginąć. Nie było trzeciej opcji. Dla Galów stawka była jeszcze wyższa. To była ich ostatnia szansa. Ostatni zryw, żeby wyrzucić najeźdźcę ze swojej ziemi. Chodziło o wolność. O to, czy ich dzieci będą mówić w swoim języku, czy po łacinie. Czy będą wolnymi ludźmi, czy rzymskimi niewolnikami pracującymi w kopalniach. Dlatego Wercyngetoryks zebrał swoją ogromną armię w Alezji. To nie było przypadkowe miejsce. To była potężna twierdza na wzgórzu, otoczona rzekami. Uważano ją za nie do zdobycia. To miała być jego pułapka, miejsce, w którym ostatecznie złamie rzymską potęgę. Wezwał na pomoc wszystkie plemiona Galii, tworząc gigantyczną armię odsieczy. Myślał, że zapędził Cezara w kozi róg. Że Rzymianie albo zginą z gładu, albo zostaną zmiażdżeni między murami miasta a nadciągającą odsieczą. Nie przewidział tylko jednego, że Cezar zamiast uciekać, zbuduje wokół niego klatkę. A potem zbuduje drugą klatkę wokół siebie. Teraz obie armie tkwiły w martwym punkcie. Galowie w mieście patrzyli, jak kończy im się jedzenie. Galowie na zewnątrz zbierali siły do ataku. A pomiędzy nimi, w tym wąskim pasie ziemi, pięćdziesiąt tysięcy Rzymian czekało na śmierć z obu stron. Słyszeli wrogie okrzyki z przodu i z tyłu. Każdy dzień oznaczał mniejsze racje żywnościowe. Każdy dzień przybliżał ich do momentu, w którym ćwierć miliona wrogów uderzy w ich plecy.
Cisza przed burzą była najgorsza. Czekanie. To ono zżerało nerwy bardziej niż walka. Każdy dzień był taki sam. Pobudka przed świtem, naprawa umocnień, ostrzenie miecza. I to cholerne liczenie. Liczenie dni. Liczenie kęsów chleba. Każdy legionista wiedział, co nadchodzi. Słyszał to w nocnych krzykach wartowników, czuł w kurczącym się żołądku. Zboża starczyło na trzydzieści dni. Tyle dał im Cezar. Rozkaz był jasny. Po tym czasie radźcie sobie sami. Albo wygracie, albo zgnijecie z głodu. Każdy kęs chleba był odliczany, każda kropla wody. Patrzyli na mury Alezji i wiedzieli, że tamci mają jeszcze gorzej. Wercyngetorix zamknął się w twierdzy z osiemdziesięcioma tysiącami wojowników. Ale wcisnął tam też całe miasto, kobiety, dzieci, starców. Każde usta potrzebowały jedzenia, każde gardło chciało wody. Zapasy znikały w oczach. W końcu galijski wódz zwołał naradę. Nie było długich przemówień. Spojrzał na swoich wodzów. Oni spojrzeli na niego. Wszyscy znali odpowiedź. Nie było jedzenia dla wszystkich. Wojownicy byli potrzebni. Reszta była balastem. Decyzja była szybka i bezlitosna. Wszystkie niepotrzebne usta musiały zniknąć. Bramy Alezji otworzyły się, ale nie wyszli z nich wojownicy. Wypchnięto ich siłą. Tłum kobiet trzymających dzieci za ręce. Starzy ludzie, którzy ledwo stali na nogach. Płakali, błagali, chwytali się nóg strażników. Ale żelazo było zimne. Bramy zatrzasnęły się za nimi z hukiem. Poszli w stronę rzymskich umocnień. Szli powoli przez to piekło na ziemi, potykając się o pułapki. Prosili Rzymian o litość, o przyjęcie jako niewolników, o kromkę chleba, o cokolwiek, byle nie umierać z głodu na tej ziemi niczyjej. Cezar nawet nie wyszedł ze swojego namiotu. Wydał twardy, krótki rozkaz. Nikogo nie wpuszczać. Nie miał jedzenia dla własnych ludzi, nie zamierzał karmić wrogów. Postawił strażę na murach, żeby nikt nie przeszedł. I tak, między dwiema potężnymi armiami, w pułapce wewnątrz pułapki, zaczęło się powolne umieranie. Najpierw płakali, potem krzyczeli, w końcu tylko jęczeli. Rzymscy legioniści stali na wałach i patrzyli. Musieli patrzeć. To był rozkaz. Słuchali, jak dzieci wołają matki, które leżały martwe kilka metrów dalej. Ten dźwięk wwiercał się w głowę, nie cichł nawet w nocy, był torturą dla Galów w mieście, którzy słyszeli agonię swoich rodzin. I był upiornym przypomnieniem dla Rzymian, co ich czeka, jeśli przegrają.
Morale siadało po obu stronach. Aż pewnego dnia coś się zmieniło. To nie był dźwięk walki, to było niskie dudnienie, jak daleka burza. Ziemia zaczęła drżeć. Najpierw lekko, potem coraz mocniej. Wartownicy na wieżach wytężali wzrok. Na horyzoncie pojawiła się chmura kurzu, ogromna, rosła z każdą minutą, a z niej wyłoniły się pierwsze sztandary, potem setki, tysiące, w końcu oni, ćwierć miliona Galów, rozlali się po wzgórzach jak fala, otoczyli rzymskie umocnienia ze wszystkich stron. Ich krzyki bojowe wstrząsnęły powietrzem, zagłuszając jęki umierających. Zbudowali własny obóz, rozpalili tysiące ognisk. W nocy ten krąg ognia zamykał horyzont. Patrzyli z góry na pięćdziesiąt tysięcy Rzymian, na małą wyspę w morzu wrogów. Czas na czekanie się skończył, zaczynała się rzeź. Galowie ruszyli w dół wzgórza. Jak lawina, bez taktyki, bez formacji, tylko wrzask i wściekłość. Z wież strażniczych leciały bełty, balisty ciskały kamieniami. Rozbijały pierwsze szeregi Galów, ale to ich nie zatrzymało. Pierwsza fala uderzyła w rzymskie umocnienia. Wojownicy z drabinami i workami z ziemią biegli prosto na wilcze doły. Wielu wpadło, nadziewając się na zaostrzone pale. Ich krzyki ginęły w tumulcie. Inni biegli po ich ciałach, zasypywali rowy czym popadnie. Rzucali drabiny na drewniany mur. W tym samym momencie Wercyngetoryks dał sygnał w Alezji. Brama twierdzy otworzyła się z hukiem. Jego wojownicy wylali się na zewnątrz. Atakowali rzymskie linie od środka. Rzymianie znaleźli się w kleszczach. Obróceni plecami do siebie, walczyli na dwa fronty. Jedna połowa legionistów patrzyła na zewnątrz, druga do wewnątrz. Legioniści musieli uważać na ciosy z przodu i z tyłu. Każdy błąd kosztował życie. Nie było gdzie uciec. Centurioni krzyczeli rozkazy. Legioniści nieśli tarcze. Pierwsza salwa oszczepów poszła w ruch. Ciężkie pila przebijały galijskie tarcze i ciała. Powaliły setki wrogów w pierwszych sekundach. Ale Galowie napierali dalej, dotarli do murów. Zaczęła się walka wręcz. Miecze uderzały o tarcze, topory rozłupywały hełmy. Rzymski gladius, krótki miecz, był idealny do pchnięć w ciasnocie. Każdy legionista walczył o metr ziemi. Odpychał jednego Gala, by na jego miejsce pojawiło się trzech kolejnych. Walka trwała godzinami. Słońce prażyło niemiłosiernie. Pot mieszał się z krwią i kurzem. Gdy zapadł zmrok, atak nie ustał. Galowie rzucili na umocnienia płonące pochodnie. Drewniane wieże strażnicze zaczęły płonąć. W ciemnościach walczono na oślep. Rzymianie rozpoznawali swoich po kształcie hełmów. Galowie po długich włosach. Dźwięk stali i krzyki wypełniały noc. Rzymianie gasili ogień wodą i piaskiem, jednocześnie odpierając kolejne ataki.
Cezar jeździł konno wzdłuż całej linii obrony. Jego czerwony płaszcz był widoczny w świetle ognia. Pojawiał się tam, gdzie walka była najcięższa. Krzyczał, zagrzewał do boju, wskazywał cele. Jego obecność trzymała żołnierzy w ryzach, nie pozwalała im pęknąć. Legioniści byli wyczerpani. Walczyli bez przerwy. Nie było zmiany, nie było odpoczynku. Ręce drżały od trzymania miecza. Nogi uginały się pod ciężarem zbroi. Ale nikt nie myślał o poddaniu się. Jedli na stojąco, z mieczem w jednej ręce. Galowie mogli się zmieniać. Świeże siły zastępowały zmęczonych. Straty były ogromne po obu stronach. Rowy przed rzymskimi liniami wypełniły się ciałami. Napastnicy i obrońcy leżeli wymieszani razem. Ale Rzymianie trzymali pozycję. Każdy atak był odpierany, każda próba sforsowania muru kończyła się rzezią atakujących. Po kilku dniach Galowie zmienili plan. Zrozumieli, że frontalny atak nie zadziała. Ich dowódcy zebrali się na naradę. Zwiadowcy wrócili z błyskiem w oku. Znaleźli to jedno miejsce, gdzie rzymska inżynieria zawiodła. Donieśli im o słabym punkcie w rzymskiej obronie. Było to wzgórze na północy. Teren był tam tak stromy, że Cezar nie zdołał zbudować tam pełnych umocnień. To była ich szansa. Wybrali sześćdziesiąt tysięcy najlepszych wojowników. Dali im nowego dowódcę, kuzyna Wercyngetoryksa. Mieli obejść rzymskie pozycje pod osłoną nocy i uderzyć o świcie w najsłabszy punkt. W tym samym czasie reszta armii miała przypuścić zmasowany atak na całym froncie. To miało być ostateczne uderzenie, decydujące. Rzymscy wartownicy widzieli ruch w obozie wroga, widzieli, jak formują się ogromne kolumny wojska. Cisza, która zapadła, była gorsza niż hałas bitwy. Coś wielkiego nadchodziło. O świcie rozległ się róg. Jeden, potem sto. Ziemia zatrzęsła się od krzyku ćwierć miliona gardeł. To było to, ostateczny atak. Na całym froncie Galowi ruszyli na rzymskie umocnienia. Wrzask i szczęk metalu wypełniły powietrze. Ale prawdziwe uderzenie nadeszło z północy. Sześćdziesiąt tysięcy najlepszych galijskich wojowników runęło na osłabione wzgórze. Prowadzili ich kuzyn Wercyngetoryksa. Przelewali się przez rzadkie pułapki, nie zważając na straty. Uderzyli w rzymską linię jak taran. Legioniści walczyli z furią skazanych. Tarcze pękały pod ciosami toporów. Linia obrony zaczęła się uginać, pękać. Najpierw w jednym miejscu, potem w drugim.
Centurioni ryczeli, próbowali łatać dziury, ale padali jeden po drugim, przygnieceni samą liczbą wrogów. Galowie wdarli się do środka. Zaczęli rozlewać się po rzymskim obozie jak trucizna. Panika była o krok. Cezar obserwował wszystko z punktu dowodzenia. Widział, jak jego północna flanka się rozpada. Wiedział, że jeśli ona padnie, bitwa jest przegrana. Nie było czasu na rozkazy, nie było rezerw. Chwycił tarczę i miecz. Jego czerwony płaszcz zafalował, gdy pobiegł prosto w najgorszy kocioł. Legioniści zobaczyli go, zobaczyli swojego wodza, walczącego jak zwykły żołnierz. Widok jego czerwonego płaszcza w sercu walki był jak uderzenie prądu. Ich strach zniknął, zastąpiła go czysta wściekłość. Zwarli szeregi wokół Cezara, tworząc ludzką twierdzę. Odparli pierwszy impet, zyskując cenne sekundy. Ale to nie mogło trwać wiecznie. Cezar wiedział, że to tylko plaster na krwawiącą ranę. Potrzebował cudu. I miał jeden w zanadrzu. Wcześniej wysłał całą swoją kawalerię na zewnątrz umocnień. Rozkaz był samobójczy. Mieli objechać całe pole bitwy i uderzyć Galów od tyłu. Nikt nie wierzył, że to się uda. Galijscy wojownicy na wzgórzu byli pijani zwycięstwem. Przełamali obronę, parli naprzód. Słyszeli tylko krzyki swoich i jęki Rzymian. Wtedy, ponad zgiełkiem bitwy, usłyszeli nowy dźwięk. Dźwięk rzymskich trąb. Ale nie dochodził z przodu, dochodził z ich pleców. Odwrócili głowy w konsternacji. Na szczycie wzgórza, za nimi, pojawiła się linia jeźdźców. Słońce odbiło się od tysięcy grotów włóczni. Z opuszczonymi włóczniami w pełnym galopie spadali na nich jak sokoły. Zaskoczenie było absolutne, paraliżujące. Elita galijskiej armii została zamknięta w stalowych szczękach. Z przodu odrodzeni furią legioniści, z tyłu walec rzymskiej kawalerii. To był koniec. Porządek prysł w sekundę. Zaczęła się panika. Wojownicy, którzy przed chwilą czuli smak zwycięstwa, teraz rzucali broń i próbowali uciec. Ale nie było dokąd. Rzeź była straszliwa. Panika rozlała się jak zaraza. Reszta potężnej armii odsieczy patrzyła na to z daleka. Widzieli, jak ich najlepsi wojownicy, ich nadzieja są wycinani w pień. To złamało ich ducha. Strach rozprzestrzenił się szybciej niż ogień. Cała ćwierćmilionowa armia pękła. Rzucili się do ucieczki. Wrzask zwycięstwa zamienił się w krzyk przerażenia. Rzymianie ruszyli za nimi. Oblężeni stali się myśliwymi. Wercyngetoryks stał na murach Alezji i patrzył, jak jego armia ratunkowa rozpływa się w chaosie. Jego ostatnia nadzieja umierała na jego oczach. Wyczerpani legioniści nie zatrzymali się. Adrenalina i nienawiść pchały ich do przodu. Rozkaz Cezara był prosty, żadnej litości. Gonili uciekających Galów przez całą noc. Potem przez cały następny dzień.
To nie była już bitwa. To była egzekucja na masową skalę. Rzymska kawaleria, świeża i bezlitosna, robiła największą rzeź. Dopadali grupy uciekinierów na otwartych polach. Otaczali ich i wycinali co do jednego. Każdy, kto był zbyt wolny, zbyt ranny, by biec, ginął na miejscu. Każdy, kto próbował się poddać, był ignorowany. Miecze wznosiły się i opadały bez przerwy. Pola i lasy wokół Alezji spłynęły krwią. Z ćwierćmilionowej armii ocalała garstka. Ci, którym udało się uciec, wrócili do swoich domów. Nieśli ze sobą nie tylko wstyd, ale i strach. Opowieści o rzymskiej furii rozeszły się po całej Galii jak zaraza, paraliżując wolę walki. Następnego dnia nad Alezją zapadła cisza. Głucha, nienaturalna cisza po dniach piekielnego hałasu. Nie było już okrzyków bojowych, nie było nadziei. Tylko smród śmierci i dymu. Wercyngetoryks stał na murach, patrząc na morze trupów. Zwołał swoich ostatnich wodzów. Zebrali się w milczeniu, cienie samych siebie. Ich twarze były wychudzone, oczy zapadnięte od głodu. Wiedział, że to koniec. Nie było jedzenia, nie było armii, nie było niczego. Powiedział im to prosto w twarz. Zaoferował im wybór. Mogli go zabić i wysłać jego głowę Cezarowi, by ocalić siebie. Albo mogli go wydać żywego, biorąc na siebie hańbę, ale ratując skórę. Patrzyli na niego pustymi oczami. Wybrali to drugie. Brama twierdzy otworzyła się ze zgrzytem. Wercyngetoryks wyjechał na koniu. Sam. Miał na sobie swoją najlepszą zbroję, lśniącą w słońcu. To był ostatni akt dumy. Przejechał powoli przez opustoszałe pole bitwy. Mijał tysiące ciał swoich ludzi wymieszanych z Rzymianami. Podjechał prosto do obozu Cezara. Rzymski wódz siedział na podwyższeniu, otoczony przez oficerów. Cała armia patrzyła w milczeniu. Wódz Galów zsiadł z konia. Nie powiedział ani słowa. Jego twarz była kamienna. Podszedł i rzucił swój miecz pod stopy Rzymianina. Potem hełm, potem włócznie. Każdy element zbroi uderzał o ziemię z głuchym dźwiękiem. Dźwiękiem końca. Potem uklęknął i czekał na swój los. Powstanie w Galii upadło w tej jednej chwili. Zwycięstwo było totalne, ale jego cena była potworna. Dziesiątki tysięcy Galów z armii odsieczy zginęło w walce i podczas ucieczki. Rzymianie stracili ponad dwanaście tysięcy ludzi. To prawie jedna czwarta ich sił. Każdy metr umocnień był opłacony krwią.
Obrońcy Alezji, którzy przeżyli głód i walkę, zostali wyprowadzeni z twierdzy. Stali w milczeniu, czekając na wyrok. Cezar był pragmatyczny. Każdy legionista dostał jednego jeńca jako osobistego niewolnika. Nagroda za ich piekło. Resztę sprzedano handlarzom niewolników, którzy już krążyli wokół obozu. Vercingetorix został zakuty w ciężkie łańcuchy. Czekał go los gorszy niż szybka śmierć na polu bitwy. Cezar zabrał go do Rzymu jako swoje największe trofeum. Przez sześć długich lat trzymał go w ciemnej, wilgotnej celi. A potem, gdy nadszedł czas jego triumfu, wyciągnął go na światło dzienne. Przeciągnął go w klatce ulicami miasta na pośmiewisko tłumów. Kiedy parada się skończyła, a tłum rozszedł, strażnicy zabrali go z powrotem do podziemi. Tam, w ciszy, uduszono go po cichu. Bez świadków. Galia została złamana. Ziemia, która walczyła o wolność przez lata, teraz leżała u stóp Rzymu. Alezja była ostatnim tchnieniem, ostatnim krzykiem buntu, który ucichł na zawsze. Zwycięstwo pod Alezją nie było tylko kolejną wygraną. To był gwóźdź do trumny, koniec marzeń o wolnej Galii. Złamano im kręgosłup, na zawsze. Ich opór nie został zdławiony, został wymazany. Przez następne pięćset lat ta ziemia była rzymska. Nie tylko na mapie, w sercach i umysłach. Rzymskie progi przecięły ich święte gaje. Rzymskie prawo zastąpiło ich tradycje. Rzymski język, łacina, powoli zabijał ich własne dialekty, aż zniknęły na zawsze. Dzieci Galów uczyły się pisać jak Rzymianie, modliły się do rzymskich bogów, czasem mieszając ich ze swoimi starymi, zapomnianymi bóstwami. To była całkowita asymilacja. Przemocą i kulturą. Współczesna Francja, jej kultura, jej język narodziły się z popiołów Alezją. Z krwi pokonanych i determinacji zwycięzców. To dziedzictwo zapisane w kamieniu i ziemi. A dla Cezara? To nie było zwycięstwo, to była koronacja. Alezja dała mu wszystko, czego potrzebował, by zniszczyć republikę i zbudować imperium na jej gruzach. Złoto z Galii sfinansowało jego armię i przekupiło polityków w Rzymie. Niewolnicy, miliony niewolników, uczynili go najbogatszym człowiekiem w państwie. Jego wrogowie w Senacie mieli pieniądze. On miał góry złota i stali. Ale najważniejsza była armia, jego legiony, zahartowane w ośmiu latach brutalnych walk. Przeszły przez piekło pod Alezją i wyszły z niego jako najskuteczniejsza maszyna do zabijania na świecie. Lojalna nie Rzymowi, lojalna Cezarowi. Każdy legionista, który przeżył to oblężenie, był mu oddany na śmierć i życie. Widzieli, jak walczył ramię w ramię z nimi. Widzieli jego czerwony płaszcz w najgorszym ogniu. Ufali mu bezgranicznie.
Gdy kilka lat później stanął nad rzeką Rubikon, nie wahał się ani chwili. Wiedział, że ci ludzie pójdą za nim wszędzie. Spalą dla niego Rzym, jeśli będzie trzeba. Bez Alezji nie byłoby Cezara dyktatora. Republika mogłaby przetrwać. Historia potoczyłaby się zupełnie inaczej. To jedno oblężenie było punktem zwrotnym dla całego zachodniego świata. Ta bitwa narysowała mapę Europy na nowo. Granice Rzymu przesunęły się aż do Oceanu Atlantyckiego. Cała nowa, bogata prowincja zasilała imperium przez wieki. To stworzyło bufor, tarczę przeciwko plemionom germańskim na wschodzie, co ukształtowało przyszłe konflikty na setki lat. Kultura galo-rzymska, która się tam narodziła, stała się fundamentem średniowiecznej Europy. Fundamentem Francji, Belgii, Szwajcarii. To nie jest tylko historia o murach i mieczach. To opowieść o tym, jak determinacja jednego człowieka i brutalna skuteczność jego armii mogą zmienić świat. Jak jedno oblężenie może zdefiniować tożsamość narodów na tysiąclecia. Granice, które dziś widzimy na mapach, języki, którymi mówimy, ich korzenie sięgają tego jednego, krwawego pola w Galii. Każdy kamień w starym francuskim mieście szepcze tę historię. Historię podboju, krwi i narodzin nowego porządku. Historia jest zbudowana z krwi i pamięci. Nie pozwól, by została zapomniana. Subskrybuj kanał.